Choć w RedosTrailers staramy się przychodzić głównie z rozwiązaniami niż pytaniami, to czasami warto ich kilka zadać. Branża transportowa to biznes, w którym czas liczy się nie tylko na drodze. W przypadku RedosTrailers zapewniamy oszczędności czasu naszym klientom, na przykład na etapie realizacji ich zamówienia. Od przyjęcia pojazdu na naszym placu do procesu zabudowy i wydania go, tak by ruszył w drogę spełniać swoją rolę w biznesie transportowym. Nie bez powodu dzisiaj porozmawiam trochę o tym z Sylwestrem, który bezpośrednio uczestniczy w tym całym procesie od przyjazdu do wyjazdu. Cześć Sylwek, jak usłyszałeś przed chwilą, spotykamy się tutaj dzisiaj nie bez powodu. Bardzo zależy mi na tym, żebyś opowiedział nam o swojej pracy i jak ty uczestniczysz w tym procesie, o którym przed chwilą tutaj nadmieniłem.
Cześć Filip. Pierwszym zadaniem rozpoczęcia zlecenia produkcyjnego jest przyjęcie podwozia. Podczas przyjęcia podwozia wykonujemy dokumentację zdjęciową, jak i dokumentację szczegółową dotyczącą wyposażenia pojazdu. Kolejnym etapem jest wprowadzenie pojazdu do systemu cyfrowego. Dzięki temu cała firma wie, w jakim dniu jaki pojazd dla jakiego klienta został dostarczony, co przekłada się na ciągłość produkcji.
Czy po, powiedzmy, zdaniu pojazdu na produkcję masz jeszcze jakieś dodatkowe zadania, czy tutaj chwilowo twoja rola kończy się i czekasz na gotowy pojazd?
Na tym etapie moja rola kończy się. Pojazd zostaje przekazany na produkcję i czekam, aż zostanie zabudowany w celu wydania go finalnie klientowi.
Przy finalizacji zlecenia produkcyjnego twoja osoba znowu odgrywa kluczową rolę dla całego procesu, tak?
Jak otrzymamy informację z produkcji, że pojazd jest gotowy, możemy umawiać z klientem termin odbioru pojazdu. Moja rola w tym taka, że uczestniczę w jego wydaniu.
Czy to uczestnictwo w, jak to nazwałeś, wydaniu ma jakieś konkretne formy twojej pracy, czy wykonujesz jakieś konkretne zadania, czy za każdym razem, powiedzmy, jest taka sama praca, czy w zależności od tego, jaki to jest pojazd, masz jakieś różne typy poważnych zadań, czy też na przykład życzeń od klienta?
Przed wydaniem pojazdu, który wyposażony jest w windę, musimy umówić badanie odbiorcze tego urządzenia. Dopiero wtedy możemy wydać pojazd klientowi i być pewni, że jest ono bezpieczny i funkcjonalny. W sytuacji, gdy klient nie ma jak odebrać od nas pojazdu, jesteśmy w stanie dostarczyć go pod wskazany adres. Nie jest to dla nas problemem, ponieważ byłem kierowcą zawodowym, cały czas mam czynne prawo jazdy, więc znam się na tej robocie.